Hurra! A oto i mój nowy domek. Ciekawe, kto mieszka po sąsiedzku. Beetlejuice? Beetlejuice? Beetlejuice! Niby kto to jest? Ojejku, co tu się dzieje? Boję się! Chyba on tu zaraz będzie. O nie!
Ach, głowa na miejscu? Wspaniale. O, to ja. Siemaneczko, Barbie.
Zombie!
Ach, będziemy sąsiadami. Nie mam zamiaru bawić się z tą farbą. Zdecydowanie brakuje tu zielonego koloru. Zaraz ten płotek zapozna się z siłą mojego beknięcia. Od razu lepiej! Ups, ta dama jest tu jeszcze?
Co za brak kultury! Nie o takim sąsiedzie marzyłam. No dobrze, czas ozdobić mój piękny domek. Gdzie jest moja paletka? Czas dodać troszkę koloru i zacznę od różowego. Następnie dodam troszkę niebieskiego i żółtego. Och, jak pięknie to wygląda! Jestem zachwycona. A co tam robi mój okropny sąsiad?
Nie bój się, ślicznotko, nie spadnę. Wszedłem tutaj, żeby ten dach nabrał zagadkowego wyglądu. Idealnie.
Szkoda, że nie można wybrać sąsiada. O właśnie, też muszę zająć się ozdobieniem dachu. Pomoże mi w tym mój kowbojski sznur. I hop! Myślę, że ta chmurka będzie przecudownie wyglądać na moim dachu.
Jak ona to zrobiła? A, chyba wyrwałem sobie włosy. I to podsunęło mi pewien pomysł. O tak. Teraz mój dom wygląda jeszcze bardziej złowieszczo. Chyba zgłodniałem. Gdzie jest mój lunch? Oto i moje ulubione karaluszki.
Stój! Nie jedz tego karalucha! Nie bójcie się, nie pozwolę zrobić wam krzywdy. Mam dla ciebie inną przekąskę. Częstuj się.
A co to takiego? Łe, co za ohyda, nie znoszę słodyczy!
Wszystko w porządku? Szybko uciekajcie, jesteście wolni. No właśnie! Mojemu domkowi brakuje jeszcze skrzydełek i gigantycznego serduszkowego lizaka. Szkoda, że Beetlejuice ich nie lubi, są takie smaczne i kolorowe.
Co za okropna sąsiadka mi się trafiła! Najlepsza dekoracja to żadne tam anielskie skrzydełka, tylko ogromne rogi. No to ja rozumiem, to jest coś! Z tymi oknami jest coś nie w porządku. Od razu lepiej. Przedstawiam wam moją przewspaniałą Hawirę. Zapraszam w gości. Oczywiście, jeśli macie odwagę. Zgadza się, domeczku? Och, doskonale mnie rozumiesz. A skoro twoje okno to moje oczy, to czas zrobić złowieszcze wejście przypominające moją szczękę. O tak, to będzie niesamowite. Pozbywamy się starych drzwi i mocujemy zęby. Tutaj i tutaj. Sprawię sobie też jakieś domowe zwierzaki. Rozgość się, przyjacielu.
To przecież gigantyczna ośmiornica! Ona mnie zje!
Brawo ja! Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice! Czas zapoznać sąsiadkę z moim nowym przyjacielem. Poznajcie się.
Nastraszyłeś mnie, Beetlejuice!
To bolało! Mam pomysł. Najwyższy czas, żeby udekorować podwórko przed domem. Wygląda bardzo efektownie, ale to jeszcze nie wszystko. Dalej zrobię sobie super chodniczek. No to ja rozumiem. Zapraszam w gości.
Na moim podwórku będą same różowe i piękne roślinki, które będą cieszyć mój wzrok codziennie, tak jak i wzrok moich gości. Wspaniale! Ojej, prawie zapomniałam o chodniku. Sprawię, że będzie miękki i puszysty, żeby można było po nim biegać boso.
Okropność! Najwyższy czas udekorować mój dom w środku. Biorę się do roboty. W tym rogu postawię stolik, a na nim ustawię te wspaniałe lampy. Po przeciwnej stronie dam regał w kształcie trumny z moimi ulubionymi zabawkami i czaszkami. A tu jest moja dynia. Nie mogłem o tobie zapomnieć. Mam pomysł. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice! I prawie kończymy. Teraz wszystko wygląda idealnie. O nie! Tylko nie to!
Jaki miękki i puszysty dywanik. Bardzo wygodnie jest na nim siedzieć. Ściany ozdobię różowymi chmurkami z waty cukrowej. Brakuje mi tylko uroczego różowego stoliczka, na którym postawię wazon z kwiatami.
Siemanko!
Beetlejuice! Co ty zrobiłeś? Kurczę. Kwiaty przez siebie zwiędły. Biedactwa. Dobrze, że mam tu różowego misia, który będzie wspaniale tu wyglądał. Mam też taką fajną maszynę z gumami do żucia. O nie, znowu ten wredny sąsiad. To niegrzeczne przychodzić w gości bez zaproszenia. Spadaj mi stąd.
A, to było niespodziewane. Ach, ta Barbie!
Więcej nie będzie mi przeszkadzać. Ostatnie akcenty i gotowe.
Co za okropna sąsiadka.
Chyba ty. No dobra. Pogódźmy się. Mimo wszystko jesteśmy sąsiadami.
No dobra, niech ci będzie.
Zapraszam cię na wspólny lunch.
Przyjmuję zaproszenie. Muszę przyznać, że to całkiem miłe.
Chcesz żelka?
A ty zgniłe jabłko?
Yy, dziękuję.
Spodoba ci się, spróbuj. A co do żelków, to nie jestem pewny. Są bardzo, bardzo słodkie. Ach, to paskudne.
Co za dzień. Dobrze, że można napić się herbaty.
Zgadzam się.
Dzięki wszystkim, kto zostawia lajki i subskrybuje nasz kanał. Zostańcie z nami, bo czeka was jeszcze mnóstwo ciekawych wideo. Do zobaczenia, pa pa!